Wrócę jeszcze na moment do tego, do tej twojej sytuacji z obecnym facetem. Mam nadzieję, że to będzie ostatni facet w twoim życiu. Choć yy, powiem, że jak mm, pytasz go, gdzie idzie, a on się denerwuje, jest to dosyć problematyczne.
To nie, to też o, też o tym już myślałam, więc...
Ale, py ale pytanie moje jest takie. Jaki ty mu dałaś prezent? Bo tam zawsze mówią, no co ci facet dał, nie? No dał ci samochód. Uuu, to kocha. No nie? <laughs> Ale możesz też powiedzieć ewentualnie, jaki ty dostałaś prezent. No ale ja ciekaw jestem, jak to, jak to u was jest.
Co ja mam?
Czy sobie... Nie musi to być rzecz materialna.
Tak. Ja wiem, że nie musi być materiał.
Coś, co ty masz w głowie jako podarunek dla niego.
Wiesz co, to był pierwszy chyba taki, ja zawsze jestem styczeń, luty na poście doktor Dąbrowskiej. To już tak wszyscy o tym wiedzą, że jestem na tym poście.
Ty masz chyba z nią jakiś deal, bo wszędzie o tym mówisz.
Nie, nie mam, tylko zawsze tak jest, że styczeń, luty jestem na poście. Już nie mówię na jakim, na poście ozdrowieńczym, owocowo-warzywnym. I um, on, w, on w styczniu też postanowił, mówi tak, to ja też chcę być z tobą, więc y, dostał ode mnie na dwa tygodnie na próbę, mówię, na siłę charakteru, na sprawdzenie. Mówię, nie, nie dasz rady. On mówi, dam radę. Wytrzymał.
Wspaniały prezent.